W dzisiejszym odcinku losujemy, za jaką kwotę musimy kupić rzeczy. Losuj.
Ciekawostka, jest to jeden z bardziej klikalnych odcinków na naszym kanale z pierwszego sezonu, więc odtworzymy go oczywiście.
Otwórzmy. I to wszystko polega na tym, że musimy jak najbardziej zbliżyć się do tych kwot i różnica od nich musi być jak najmniejsza, wtedy wygrywamy.
Ej, proponuję, żebyśmy teraz nie czytali, tylko przeczytamy je sobie w sklepie.
Tak. Poczekaj. O, mam już tak.
Wszyscy idziemy do jednego miejsca, gdzie jest kilka sklepów i dopiero sobie przeczytamy na parkingu tak.
Dobrze.
Czas sprawdzić kwoty. Najłatwiejsza końcówka to jest dziewięćdziesiąt dziewięć, wiadomo, wszędzie takie są. Pierwsza kwota to pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden. Nieprawdopodobne do znalezienia. To już, to już wiem. O, to jest bardzo prawdopodobne. czterdzieści osiem osiemdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że to na pewno znajdziemy. Ej, w ogóle jakie duże kwoty. Ja się obkupię. I pięćdziesiąt przecinek pięćdziesiąt. Ej, mam szansę.
Pierwsza kwota dwadzieścia trzy czterdzieści sześć. No co to jest za kwota? dwadzieścia trzy czterdzieści sześć, no. dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć. Trzecia kwota trzydzieści pięć złotych. Miło. No to co? Chyba standardzik, nie? Tu idziemy.
Dobra, lecimy do drogerii, bo wydaje mi się, że w drogerii właśnie są takie najdziwniejsze kwoty.
Nie patrz.